Cześć, witajcie, ja jestem Komornik, witam was w głębokim P R L-u. Dzisiaj gramy sobie oczywiście e, jako e, Polska i będziemy e, prawdopodobnie już dzisiaj startować na wojnę, także e, za chwilę wam podam kilka takich nowości, które zrobiłem w międzyczasie, e, a w tym momencie zapraszam. Okej, w takim razie e, po pierwsze e, zmieniłem żetony na e, obrazeczki armii, tak jak mi tam pisaliście. Mam nadzieję, że wam się spodoba e, i że docenicie mój trud w wejściu w menu i zmienieniu tej jednej opcji. Zresztą pokażę wam którą. E, to, to jest ta opcja wyłączenia żetonów. Ja jestem przyzwyczajony do żetonów z Hoja trójki, dlatego nie, nie robiło mi to tak naprawdę różnicy, ale skoro wolicie, um, wolicie e, taki właśnie obrazek armii, to może to nie jest głupi pomysł, szczególnie że on się bardzo fajnie stakuje. E, staki e, zrobione z, z żetonów są takie ogromne, jeśli jest tych armii dużo i one się naprawdę potrafią ciągnąć przed pół mapy. Tutaj wszystko jest jedno pod drugim, także tutaj jest, tu jest o tyle dobrych rzeczy. Ale jeszcze podczas e, tego okresu, kiedy nie było odcinków, zrobiłem jedną fajną rzecz. Otóż e, edytowałem save'a, przyznam wam się szczerze. E, musiałem edytować save'a, ponieważ Związek Radziecki z automatu wypowiadał e, wojnę państwu, któremu ja wypo-, wypowiadam wojnę, gdyż gwarantował mi niepodległość i ta mechanika gry jakimś cudem tak to wszystko e, tutaj ogarniała, że Związek Radziecki uważał, że ja zostałem zaatakowany, mimo że to ja wypowiadałem wojnę. E, skasowałem z save'a e, element, który właśnie odpowiadał za to, że Związek Radziecki gwarantował mi niepodległość, dlatego teraz mamy wolną rękę, nie jesteśmy związani ze Związkiem Radzieckim. I też mała zmiana planów, ponieważ miałem atakować Szwecję, ale co się okazało, Szwecja ma dosyć sporą armię, dlatego e, dzisiaj nie będziemy atakować Szwecji, będziemy za to atakować Danię, która nie jest w NATO, e, nie ma żadnego sojuszu, nie ma tutaj nic, e, co mogłoby przeszkodzić e, nam w podboju tego państwa, dlatego e, cóż, ja sobie połączę teraz te wszystkie armie i rozdzielę je w taki sposób, żebym mógł je swobodnie tutaj rozlokować e, i załadować na moje transportowce. Z tego co pamiętam, mam siedem transportowców, dlatego będę robił, no zrobię ze dwie armie po siedem dywizji. Um, przydzielimy tutaj Spychalskiego na przykład. Um, teraz ta druga armia, która ma tych dywizji troszkę więcej jeszcze, ale za chwilę sobie tutaj przerzucimy do siódemki. Do generała, jako generała przydzielimy sobie kogoś fajnego. Nie patrzę po, po nazwiskach, patrzę po umiejętnościach, dlatego tu jest dwójeczka, nie ma nikogo bardziej doświadczonego. No cóż. Dobra, weźmiemy ducha. Duchu będziesz rządził. A tutaj te dwie armie to sobie podzielę na pół, wiecie? Dwa, trzy, cztery.
I czwóreczka też dostanie jakiegoś generała. A, Berling, dlaczego by nie? Dobra. E, w takim razie ja sobie tutaj e, jeszcze wezmę lotnictwo. Tu mamy takie lotnictwo no średnio zaawansowane, ale myślę, że do Gdyni może ono przelecieć. E, tu mamy dywizję lotniczą. Właśnie bardzo mam mało tych e, samolotów i to troszeczkę mnie tutaj będzie martwiło, aczkolwiek o, połączymy sobie te trzy e, myśliwce i też je do Gdyni tutaj przebazuję. Lecimy na pełnej prędkości, bo na razie nie ma w sumie e, żadnego zagrożenia. I jeszcze przetransportujmy sobie nasze statki do jednego portu, które powinny tu się przebazować. O, teraz w ten sposób. E, zabierzmy nasze, mm, nasze dywizje piechoty. Załadujmy je na te transportowce nieszczęsne. Wiecie co, może połączę w ogóle te floty. Dobra. E, załadujmy pierwszą armię, dziesiątą armię na statki. Podpłyniemy sobie do em, Zatoki Meklemburskiej. I z Zatoki Meklemburskiej będziemy, słuchajcie, e, przeprowadzać e, desant na, na tą prowincję. Tutaj nie ma nikogo z tego co widzę, więc dlaczego by w sumie nie. E, zwolnię troszeczkę czas może. Na taką grę, a powiedzmy przyspieszoną. Um, I tutaj desant teraz działa inaczej, bo zwykle w podstawowej wersji Hearts of Iron dwa e, klikało się tutaj i tymi jednostkami przechodziło. E, trochę kombinowałem, ale okazuje się, że wystarczy kliknąć na statek prawym tutaj. Oczywiście jak się wypowie wojnę, bo czego nie zrobiłem. No właśnie, wypowiadamy wojnę. trzy i trzy procent tylko niezadowolenia, także jest dużo lepiej niż, niż mogłoby to być, gdybym był jakimś państwem demokratycznym w miarę. Oj, nie to chciałem zrobić. O cholera. Ale przynajmniej zaopatrzymy ich. Bombardowanie brzegu albo desant z wody. My wybierzemy desant z wody. A przy okazji z Gdyni wybiorę sobie już moje bombowce nieszczęsne. Gdzie są moje bombowce? Były, widziałem, że były tu. I będziemy ich dezorganizować w Kopenhadze. Jednocześnie chciałbym wybrać resztę moich dywizjonów. A w Gdyni stały. O, i tutaj chciałbym e, dominację w powietrzu przeprowadzać. Dobra. I myślę, że e, tym miłym akcentem... Boże, moje gardło. W ogóle jestem chory, słuchajcie, nie było odcinka przez jakiś czas. E, wiecie, gorączka i te sprawy, także nie jest ze mną najlepiej w tym momencie, no ale... Ale myślę, że wybaczycie mi tą małą niedyspozycję. Zdarza się najlepszym. Atakujcie tam, chłopaki. Dobra, bo ja widzę, że tu technologię mam jakąś nową. A, stocznia numer trzy coś wy, wyprodukowała. Co ja tu bym mógł teraz robić? Słuchajcie, myślę, że piechota na czterdziesty ósmy jest dobrym wyborem i fabryka broni Radom będzie się tym zajmowała. Tutaj widzę też, że niedługo mi się rozwój rakiet nakierowanych e, zbada. Także przyspieszmy sobie czas troszeczkę. I jedziemy z koksem. Nasze samoloty Spoko. O, mamy. Dotarliśmy do linii wroga, także teraz moglibyśmy przejść tu i skasować te jednostki, albo przejść do Kopenhagi. A spróbujmy Kopenhagę w takim razie przejąć, to jest ważniejszy punkt. Nawet nie wiem, czy to nie jest jedyny punkt, jaki musimy przejąć, i żeby zaanektować tu państwo. Nie, musimy też Aarhus przejąć. Bo tu raczej już żadnego punktu nie ma. Także te dwie prowincje będziemy musieli jednak przejąć. Ja sobie tylko poczekam, aż te statki tutaj dopłyną, te okręty tutaj dopłyną właściwie. Um, załadujemy te drugie dywizje, kolejną armię. Zakończyła swoją misję, naloty. Rozpoczęły naloty, dobra, także tam już jakaś bitwa trwa. Ja wybieram kolejne e, dywizje nasze. Aha, i właśnie zapomniałbym, zapomniałbym czegoś bardzo ważnego zrobić, ponieważ nie mamy konwojów kompletnie. A to oznacza, że jesteśmy odcięci w tym momencie całkowicie od zapasów, dlatego o ile uda mi się zdobyć Danię prawdopodobnie, mam nadzieję, bez jakiejś większej przeszkody, o tyle na Szwecję na razie nie będę się porywał. Na Szwecję porwę się dopiero jak będę miał z tych konwojów z czterdzieści, myślę, no ewentualnie pięćdziesiąt. Konwoje nie są jakoś bardzo drogie i nie buduje się ich długo, no ale jednak trochę z tym schodzi, sto siedemdziesiąt osiem dni, więc całkowita nasza produkcja w tym momencie będzie skierowana na e, transportowce do e, konwojowania. One będą dosyć e, szybko padać. Sorry za moje gardło ogólnie. No tak jak mówiłem, choroba nie wybiera. E, I te transportowce będą padać dosyć e, często i dosyć szybko. E, dlatego, no dlatego musimy sobie tutaj jakoś z tym poradzić, rozwiązać ten problem, bo konwoje są bardzo ważnym elementem tutaj tej rozgrywki. Czy ja załadowałem te jednostki już tutaj? Nie. A w takim razie... A co tu się podziało? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No to powinno być ok. Siedem. Aha, bo to... no spoko. Nie ten port. To nie miało sensu najmniejszego. Ops. Stój, gro. Pyk, pyk. Ładujemy się w takim razie. To jest ta dywizja. I wy też się tutaj przetransportujcie. Myślę, że większej ilości nie będę potrzebował. Wygraliśmy bitwę o Kopenhagę, dlatego teraz nasze samoloty będą wow, musiały przelecieć do Kopenhagi. Bo z Poznania raczej zasięgu nie będzie, prawda? Nie, nie ma zasięgu. E, dobra, poczekamy aż przejmiemy Kopenhagę i z Kopenhagi będziemy wykorzystywać lotnisko do ataków e, naziemnych na Aarhus. I jeśli przejmiemy Aarhus, to już będziemy mieli e, prawdopodobnie e, wojnę wygraną, dlatego wy jesteście tu. Także atakujemy. Jeszcze was mogę tutaj zasilić ofensywnie. E, no i jazda w takim razie. Zobaczmy, jak ten atak będzie tu przebiegał. E, on powinien szybko się, no właśnie, rozpocząć. Jeśli patrząc po organizacji jednostek, to jesteśmy troszeczkę w dupie, ale Mam nadzieję, że te jednostki przynajmniej troszeczkę tutaj pomogą. No i właśnie, problem w tym, że lotnictwa nie mam, ale jak widzę, bardzo ładnie nam idzie ten atak, także Irak, tutaj mamy jakąś umowę. Polska flota wojenna zakończyła misja, misja, misję. Także całkiem spoko, całkiem przyjemnie prowadzimy tutaj wojnę. Mamy też Kopenhagę, już nawet nie będę chyba, albo jeszcze mogę w sumie, sztuka dla sztuki, ale przebazujmy się do Kopenhagi w takim razie tymi naszymi e, samolotami. Już chyba nie potrzebuję żadnej e, ochrony powietrznej, gdyż podejrzewam, że... Aha, nie macie paliwa. Kurczę. No nic. W takim razie wracajcie do domu. Wracajcie do Gdyni, jak bez paliwa jesteście, to nie będę was tutaj jakoś na siłę targał. Eee, mieszany korpus lotniczy dotarł do Gdyni, dobra. I wygraliśmy bitwę o Aarhus, także Dania została pokonana w niecałe dziesięć minut. Nie wiem ile dni zeszło, ale na pewno zeszło więcej niż podczas niemieckiego podboju Danii. No i dokonamy aneksji sobie po prostu w piękny sposób. Fajną rzeczą jest też to, że dostaliśmy w tym momencie Grenlandię. Także ewentualny desant gdzieś na Amerykę w późniejszych e, czasach jest możliwy. Hmm. Dobra, pytanie co teraz? Teraz czekamy na wyprodukowanie naszych transportowców, więc możemy przyspieszyć czas maksymalnie. E, I one się wyprodukują w czerwcu, jedenastego czerwca, jest grudzień, więc musimy poczekać jeszcze z pół roku. E, I będziemy też czekać na technologię. Rozwój technologii, który jest bardzo potrzebny. Za chwilę powinny się tutaj um, zbadać stanowiska rozdzielania izotopów. Korea się wyzwoliła spod U S A, to jest oczywiście Korea Południowa, z tego co pamiętam. I Jordania także. Zobaczmy sobie tutaj, Korea jest zielona. E, misja zakończona, to jeszcze jest jasne. Jordania też się tutaj gdzieś wyzwoliła. Syria, mamy tutaj Jordanię, Irak, te wszystkie państewka takie. O, ale widzę, że jeszcze Izrael nie powstał. Jest Wielka Brytania ciągle. No i mamy jakąś tam technologię z tego co tam słyszałem, także e, produkcja, e, możemy teraz wybudować reaktor. Dlaczego by nie? Wiem, że on jest bardzo drogi i być może mi nawet niepotrzebny w tym momencie. Ale, ale zróbmy sobie go, dlaczego nie? Lotniskowiec, e, będziemy cierpieć naprawdę duże straty e, w samolotach, jeśli będziemy atakować Szwecję, bo Szwecja ma tam, z tego co pamiętam, pięć myśliwców przechwytujących, a my mamy za mało własnych, żeby z nimi tam jakoś konkurować na razie, więc musimy sobie poczekać.
No i czekamy, tak jak mówiłem, czekamy, czekamy na technologię i czekamy na budowę transportowców. Bez transportowców no nie uda nam się tak naprawdę nic kompletnie, dlatego bardzo będziemy ich potrzebować. Na razie jest taki okres tej rozgrywki, że nic za dużo się nie dzieje, mimo że już mamy pierwsze podboje. To Szwecja będzie naprawdę ciężkim orzechem do zgryzienia. I co ciekawe, będą nam na początku proponować prawdopodobnie oddanie jakiegoś terytorium i nie wiem, czy się nawet nie skuszę, bo łatwiej mi wziąć państwo na dwa czy nawet trzy razy i sobie zbić to niezadowolenie później, niż anektować je w całości i bawić się tam w tra-, w stracenie własnych jednostek, w duże straty wojenne i tak dalej. Jest to do przemyślenia na pewno, no ale z tym się jeszcze będziemy tutaj jakoś sami później ogarniać. Będziemy się o to martwić później. Mamy bardzo dużo okrętów, które się nam przydadzą, bo bez okrętów to raczej my, nie sobie, my sobie nie poradzimy tutaj i to jest ten problem. Patrzę też na mój przemysł. Przemysł jest na razie wykorzystywany w stu procentach. Zaopatrzenia jest troszeczkę za mało. Uzupełnień też. Musimy to sobie jakoś zwiększyć. Oj, za dużo. Pyk, trzydzieści sześć, dobra, to już tak podjadę. A, strasznie jest to monotonne i męczące. No patrzcie, pięćdziesiąt jeden musi być więcej. Modernizacja osiem potrzeba. Kurczę, to strasznie dużo. To sobie zablokujmy. Myślę, że jeśli zmniejszę o dziesięć P P, to ta piechota, czekajcie, pierwszego marca. A, to niedługo. To niedługo. To fajnie. To możemy sobie poczekać, bo do marca jest bardzo, bardzo, bardzo yy, mało dni. Mniej więcej jeszcze ze trzy. I wtedy zwolni nam się troszeczkę I C prawdopodobnie. Oczywiście czysto technicznie. Zaraz sobie ją rozmieścimy, bo teraz, jak widzicie, wszedł dywizjon bombowców ciężkich do produkcji. A ja sobie teraz zmniejszę trochę e, nakład na produkcję, zwiększając tym samym e, zaopatrzenie? Nie, nie zaopatrzenie. Trochę modernizację, bo potrzeba dwanaście, a ja sobie dam tutaj dziesięć powiedzmy dodatkowo. Czy dwadzieścia osiem wystarczy, jak myślicie? Tracę dwa przemysłu. Nowy naród, Korea Północna. Wiecie co, ja sobie teraz chyba ustawię tutaj organizację tego. Automatyczna alokacja do dóbr, dóbr konsumpcyjnych, w uzupełnienia i w modernizację we wszystko w sumie. Włączenie tej opcji nada priorytet produkcji nad uzupełnieniami i modernizacją. Aha.
Spoko. Zobaczmy sobie, jak tutaj komputer to wszystko poprzydziela w późniejszym czasie, ale myślę, że chyba jest nieźle. Myślę, że jest to całkiem ładnie ogarnięte, chociaż modernizacja by mi się teraz przydała. O, super. O to mi chodziło mniej więcej. Produkcja dwadzieścia cztery i akurat starcza nam na wyprodukowanie tych transportowców. Super. Mamy też rakiety nakierowalne. Yy, więc teraz tajna broń się tutaj za bardzo nie przyda. Yy, rakieta V dwa, nie mogę tego zbadać niestety, nie będę mógł raczej. Ale w przemyśle mamy jeszcze fajną technologię pewnie. Jakąś. Paliwo jądrowe. A no właśnie, bo mi się dwie technologie zbadały. E, paliwo jądrowe będzie robiła jakakolwiek w sumie drużyna tutaj tych naukowców, bo żadna nie ma doświadczenia w tym, co robi. Więc, więc w sumie niech robi to. To może to robić. Huta Stalowa Wola? Kurczę, nie chcę ich angażować. Umiejętności pięć. Eee, Pafabak niech to robi. Wszystko mi jedno, w sumie to nie ma żadnej różnicy w tym momencie chyba. E, a tutaj mm, ulepszony szpital, zaawansowane szyfrowanie, planowanie produkcji. O, to nie jest głupia rzecz, to nie jest głupia rzecz. Zróbmy, chyba że jeszcze, czekajcie. Bardzo ciężki czołg. Mamy na to plany, więc to pójdzie szybko. Więc może zróbmy sobie bardzo ciężki czołg. I to może robić centralny okręg. I to powinno pójść całkiem szybko. Mamy plany. Zresztą zobaczmy sobie, z jakim to tempem przebiega. No bardzo fajnie, zero przecinek dwa procent. Nawet nie, nie na to patrzę. Tutaj dziesięć, wow, to szybko, szybko naprawdę bardzo nam to wskoczy. Za kilka dni już to będzie. Technologie, produkcja. Czekamy na transportowce. dwunastego czerwca się zbudują i Izrael powstał. Także z Izraelem też być może kiedyś wojna będzie. dwudziestego drugiego marzec, a tutaj jest czerwiec. No to jeszcze e, wakacje nam miną. Przed wakacjami już będzie, chciałem powiedzieć. E, Ten okres przed wakacjami będzie okresem e, takim międzywojennym i myślę, że jak tylko e, uda nam się zbudować te, e, te transportowce, te konwoje, to przeprowadzimy sobie atak na, e, na naszych tutaj przyjaciół z zamorza. Oczywiście te jednostki nie mają kompletnie paliwa i są zdezorganizowane, więc to też troszeczkę zajmie, zanim one się tutaj z powrotem zorganizują, ale jak tylko te konwoje nam się tutaj jakoś załatwią, to myślę, że Szybciutko to poleci. Jednostka pięć, piąta dywizja piechoty zmodernizowana. Super, bo teraz nam się będą modernizować te e, nieszczęsne jednostki i coraz więcej e, alokacji do produkcji będzie szło i jednocześnie e, tutaj ten nasz lotniskowiec, który będzie bardzo ważnym okrętem naszej marynarce, jednym takim sztandarowym myślę, e, O R P Jan Dykman. Rakieta nakierowana jest dostępna. Super. Tajna broń. Wow, coś mi spadło. <laughs> To był zasilacz. Um, fajnie, że możemy V dwa robić. Znaczy, jeśli sobie zbadamy oczywiście. A mam zamiar je zbadać. Jak tylko nam się czołg ciężki e, zrobi, to będziemy V dwa <laughs> latać do naszych sąsiadów i będziemy ich tam mocno denerwować. To byłaby bardzo fajna decyzja i jeszcze gdybym miał jakieś głowice jądrowe, to dopiero by było, to by się działo, wtedy byłyby naprawdę fajerwerki, powiem wam. E, czekam na e, ogarnięcie tego czołgu ciężkiego. I tutaj te jednostki nam się troszeczkę e, zdezorganizowały bez tego paliwa, no ale nic. Produkcja maj. Czy mogę przyspieszyć bardziej? Nie mogę przyspieszyć bardziej, więc jedziemy na pełnej prędkości. E, uzupełnienia, modernizacja się już kończy. Bardzo, bardzo fajnie. E, transportowce Dykman, tu się nic nie zmienia na razie. Patrzę, czy mogę coś jeszcze tutaj zrobić, ale raczej nie. Krążowniki, niszczyciele. Bardzo tanie są, cholera, niszczyciele, z tego co widzę. jeden trzy P P to, to jest nic. Śmieszna sprawa, że w sumie łatwiej wybudować jeden okręt niż całą dywizję piechoty. Ktoś może taki jest, bo tyle sprzętu, co wyprodukować dla iluś tam tysięcy chłopa, to ludzi, to w sumie może kosztować całkiem sporo. Eee, dwunastego czerwiec to już niedługo, także już niedługo będziemy mogli sobie zrobić konwoje. I w tym momencie dopiero mamy dziesięć, czterdzieści, pięćdziesiąt konwojów, które do Kopenhagi wszystkie poszły. Pięknie po prostu. I hmm, teraz będziemy budować dalej te jednostki. Reaktor jądrowy może wrzucę na górę. On będzie się produkował niezbyt długo. W tym momencie jeszcze poczekamy sobie, aż te jednostki nasze się tam zorganizują. Bardzo ciężki czołg i robimy tą rakietę V dwa. Tylko może jakiś inny teraz tutaj okręg będzie to robił, jakiś, który miałby większe doświadczenie w tym wszystkim. O, takie dwójki to są chyba naj-, najwięcej, co tutaj wyciągnę z tego. Więc pierwszą rzeczą Ursus. Ursus będzie robił też rakiety. Jeśli macie komputer z Ursusa, to macie też rakietę z Ursusa, także, także spoko. I niedługo się też skończy robić dywizja piechoty z czterdziestego ósmego, co będzie się wiązało oczywiście znowu relokacją tego przemysłu w kierunku produkcji i modernizacji tych jednostek. Także reaktor jądrowy zrobi się w sierpniu czterdziestego dziewiątego, czyli za rok. Dosyć długo.
Ale będziemy mogli produkować sobie e, jakieś izotopy, jakieś tam radioaktywne materiały, także fajnie, że teraz te jednostki się organizują. Poczekam sobie, aż one się zorganizują i w następnym odcinku już myślę, że swobodnie będziemy mogli wypowiedzieć wojnę e, Szwecji, nie ryzykując jakiegoś wielkiego mm, tutaj zniszczenia naszych okrętów, bo ich flota jest jednak większa od naszej. I będziemy mogli wejść na ich terytorium. Podejrzewam, że oni mają dosyć sporo jednostek, także tutaj będziemy musieli sobie jakoś z tym poradzić. Nie wiem, być może podpiszę jakiś osobny pokój, znaczy osobny, wcześniejszy pokój, nie anektując państwa, tylko sobie przejmując ich terytorium. Być może przegram tą wojnę w ogóle i będzie dopiero śmiesznie. Ale widzę, że już chyba jednostki się zorganizowały, także... Także jeszcze jest dobry moment w tym momencie, w tym odcinku w sumie na, na zakończenie, żeby prze, przesłać te pozostałe jednostki. Wow, nie, to chciałem kliknąć. O, kawaleria została z, e, tam... Z, z co? O mój Boże, brakuje mi słowa, zmodernizowana. Nie mam tu okrętu. Słuchajcie, tutaj jest okropny ten port w Gdyni, bo on jest taki malutki i ja ciągle klikam powrót do Gdańska. Może to samo się klika, nie wiem. Eee, transportujmy. Palestyna wypowiedziała Izraelowi wojnę. A, kto by się spodziewał? Kto by się spodziewał? W sumie to może być ciekawa wojna, którą Izrael wygra. A może nie? No właśnie, tak myślałem. To będzie, to, to jest właśnie ta wojna, e, którą grałem e, w mojej serii z... A nie, te statki same tu wracają. W mojej serii e, z innego e, moda do e, Hoja dwójki. Jeśli oglądaliście, to pamiętacie. Tu mamy w ogóle okręty podwodne. Niesamowite. I tam właśnie grałem Izraelem i wygrałem tą wojnę, także myślę, że... Oj, mamy dywizję piechoty. Super, przejdźmy w takim razie. E, zmieńmy sobie tutaj to wszystko. Patrzę na te tajne takie, tajną broń, bo to jest bardzo, bardzo fajna gałąź tego przemysłu naszego. Um, patrzę, co to ma. Zarządzanie pięć komponenty, artyleria. Um, hmm. Nie wiem, co mi to daje. Nie wiem, co taki lekki, le, lekki um, samolot myśliwski daje. Podstawowe półprzewodniki to jest rzecz dla Ursusa, także nie będę tutaj Ursusowi zabierał dziedziny. Niech Ursus sobie zbada rakietę, a dopiero potem niech bada komputer do tej rakiety. Um, rakietowy myśliwiec przechwytujący. Czy to jest dobra rzecz? Myślę, że tak. Tyle. Pytanie, czy akurat na tyle fajna, żeby w nią w tym momencie iść, bo jednak bo jednak tutaj może być z tym problem. Zmasowany desant by mi się też przydał. czterdziesty drugi rok, jesteśmy do tyłu z tym.
System zaopatrzenia na morzu. O! Ale to jest z pięćdziesiątego piątego roku, więc nie będę się tu wyrywał. Dywizja lotniskowców, eskorta wielkich statków. Zaawansowana obrona floty handlowej. O, wydajność eskorty konwoju. Nie mam eskortów, eskortowców. Aha. Wyczerpanie walką morską. A może lotnicze? Masowe rażenie. Strategiczne nie będę raczej strategicznie ich tam atakował. Chociaż może kiedyś. Dobra, nie. Wiecie co? Zróbmy coś przemysłu, bo ja potrzebuję tutaj naprawdę yy, większego przemysłu. W takim razie do przemysłu zaprzęgniemy C O P, czyli Centralny Okręg Przemysłowy. E, I jak tylko te jednostki się przetransportują, to zrobimy zakończenie odcinka. Także ja mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że jesteście gotowi ze Szwecją w przyszłym odcinku. Ja, ja na pewno jestem. Chociaż nie wiem, jak się ona potoczy. Na pewno dzisiaj podbiliśmy sobie pierwszy kraj na naszej liście do zwycięstwa, także jeszcze zobaczę tylko sobie, czy Irlandia ma tutaj jakieś... Pakt o nieagresji, więc moglibyśmy Irlandię cholera <laughs> zaatakować, to też nie jest głupi pomysł. Póki nie jest w NATO, a Islandia to już w ogóle nie mówię o tym, bo prawdopodobnie nie ma z Islandią żadnego problemu. Także póki nie powstało jakieś takie szersze NATO, to tutaj nie powinno być e, żadnego problemu z ekspansją dalszą. Dlatego nie wiem, czy Szwecja pójdzie na następny ogień, czy też Irlandia. Irlandia byłaby fajnym miejscem do ataku na przykład na Portugalię, która gdzieś tam prawdopodobnie, no właśnie, nie ma, nie ma żadnej e, tutaj obrony. No nie wiem, zastanowimy się. W każdym razie ja dziękuję za to, że byliście ze mną dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podobało i wybaczycie mi, że jestem taki nieogarnięty, wiecie, choroba i tak dalej. E, zapraszam oczywiście na swojego Facebooka, do którego link macie gdzieś tam na dole. Możecie sobie kliknąć, możecie wejść, zalajkować. Ja tam jestem, ja tam wrzucam filmy, dzielę się z wami informacjami, także zapraszam, subskrybujcie mój kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie. No i dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Cześć!